Witam Was bardzo serdecznie. Proszę Was o lajki i subskrybowanie mojego kanału, bo w tym kanale śledzimy politykę na żywo. A dzisiaj mam dla Was zupełnie sensacyjną wiadomość. Absolutnie prawdziwą, sprawdzoną przeze mnie dosłownie przed chwilą. Tutaj w budynku polskiego Sejmu postanowiłem zweryfikować najbardziej sensacyjną wiadomość dzisiejszego dnia, którą zobaczyłem w prasie. Tusk zjadł Kosiniaka. Przerażony tym faktem pobiegłem do Sejmu. Proszę Państwa, nie. Kosiniak jest, nie został zjedzony przez Tuska. Rozmawiałem z nim, widziałem się i byłem na klubie P S L-u. Tusk nie zjadł Kosiniaka i nie zjadł Polskiego Stronnictwa Ludowego. Powiem wam więcej, odkryję wam bardzo poważną tajemnicę polskiej polityki. Donald Tusk jest premierem dlatego, że Polskie Stronnictwo Ludowe tak chce i popiera Donalda Tuska na premiera. Więc trudno, żeby Donald Tusk zjadał Polskie Stronnictwo Ludowe i Kosiniaka, jeśli to właśnie dzięki nim jest premierem. A dlaczego dzięki nim jest premierem? Bo mógł Donald Tusk sam wygrać wybory. Gdyby Donald Tusk sam wygrać wybory mógł, to by sobie nie potrzebował Kosiniaka ani Polskiego Stronnictwa Ludowego. Niestety, zarówno wybory samorządowe, zarówno wybory parlamentarne, jak i te wygrane przez Platformę wybory europejskie pokazują jedno. Polskie Stronnictwo Ludowe jest potrzebne do tego, by Platforma mogła rządzić Polską. Bo jak nie ma Polskiego Stronnictwa Ludowego, albo jak jest słabe, tak jak to się stało w wyborach europejskich, to PiS z Konfederacją uzyskują pięćdziesiąt procent głosów. To dlaczego waszym zdaniem Donald Tusk, który jest bardzo mądrym politykiem, miałby zjadać P S L i Kosiniaka, jeśli Donald Tusk, który umie czytać sondaże, widzi i wyniki wyborów tym bardziej, widzi wyraźnie. Zarówno wtedy, kiedy był najpopularniejszym politykiem w Polsce i wygrywał imponująco wybory dla Platformy Obywatelskiej w roku dwa tysiące siódmym i w roku dwa tysiące jedenastym, także wtedy Polskie Stronnictwo Ludowe rządziło z Platformą Obywatelską. Także wtedy, gdy Tusk i Platforma znajdowali się u szczytu popularności. Musieli rządzić z P S L-em, bo inaczej nie dało rady. Bo inaczej naród polski tak wybiera, że nie daje Platformie samodzielnej większości. I w żadnych wyborach naród polski w ostatnich latach nie dał Platformie samodzielnej większości. Ile jeszcze potrzeba wyborów, by do polityków Platformy to dotarło? Sami nie jesteście w stanie rządzić Polską.
A w zasadzie co gubiło go do tej pory? Właśnie brak koalicjanta. Dzisiaj poprzez silną Konfederację i słabą Trzecią Drogę okazuje się, że to Kaczyński może mieć koalicjanta, a jak nie będzie P S L-u, to Tusk tego koalicjanta mieć nie będzie. I wtedy z tego zwycięstwa, które przed chwilą widzieliśmy i naprawdę się nim cieszyliśmy, Platformy nad PiSem, nic by nie było. Dokładnie tyle by było, co Kaczyńskiemu przyszło z matematycznego zwycięstwa nad Pla- Platformą Obywatelską w piętnastego października. Co mu dało to zwycięstwo? Nic, bo nie miał z kim rządzić. I tak samo teraz, gdyby wybory europejskie przeniosły się na wybory parlamentarne, to Donald Tusk byłby zwycięzcą tych wyborów bezapelacyjnie. Do pierwszego posiedzenia Sejmu, na którym przestałby być premierem, bo nie byłoby P S L-u. Bo według tych wyborów P S L-u już w Sejmie by nie było i nie miałby kto zagłosować na Donalda Tuska na premiera w następnym parlamencie. I dlatego, kochani, politycy Platformy czasem bywają wobec nas złośliwi. Czasem media przyjazne Platformie bywają wobec P S L u bardzo złośliwe. Ale Donald Tusk jest bardzo wytrawnym i mądrym politykiem. I strategzy Platformy Obywatelskiej wiedzą doskonale. Na razie nie znaleźli pomysłu, jak Polską rządzić bez Polskiego Stronnictwa Ludowego. Nie znaleźli tego pomysłu, a mieli na nie dwadzieścia lat. dwadzieścia lat Platforma próbowała rządzić Polską samodzielnie i przez dwadzieścia lat nie udało się to Platformie ani razu. Tak więc sądzę, że warto wyciągać także z tych historycznych analogii wnioski. Ale powtórzę, Donald Tusk nie zjadł Kosiniaka i nie zjadł P S L u, bo gdyby tak było, to by się nimi śmiertelnie udławił. Bo zjedzenie P S L u oznaczałoby dla Donalda Tuska odpiłowanie gałęzi, na której siedzi. Donald Tusk jest za mądrym politykiem, by odpiłowywać gałąź, na której siedzi. I teraz, kochani, przechodzimy do kolejnego ważnego punktu, bo przecież wybory europejskie to nie są ostatnie wybory. Za rok przed nami wybory, które tak naprawdę rozstrzygną, czy Prawo i Sprawiedliwość przechodzi do historii, czy ta straszna, straszny podział, który nas blokuje w wielu sprawach, przechodzi do historii i otwieramy nowy etap, czy otwieramy kolejny rozdział tej wojny. Ja przestrzegam, jeżeli do czego teraz namawia premier, abyśmy ciągnęli polaryzację, a my nie mówimy, polaryzacja Polaryzacja oznacza nierozliczanie PiSu. Rozumiecie? Że granie na polaryzację oznacza, że musi być silny PiS. A PiS jest silny, to jest się z kim polaryzować. Rozumiecie, że jak ktoś gra na polaryzację, to gra na silny PiS. I tu jest ta zasadnicza różnica między P S L-em. My chcemy słabego PiSu, jak najsłabszego, bo my się głosami PiSu tuczymy. Nasi przyjaciele z Platformy uważają, że im się pragmatycznie opłaca silniejszy PiS, bo jest czym straszyć. I tu jest różnica strategii. Dlatego Platforma woli symboliczne gesty, żeby PiS wokół siebie jednoczyć, a nie wsadzać pisowców do więzienia. A ja mówię odwrotnie. Mniej zdejmowania krzyży, a więcej wsadzania do więzień. To wtedy będziemy mieli słaby PiS. Ale ponieważ tego słabego PiSu nie mamy, a polityka polaryzacyjna rządu przyniosła niebywały sukces eurosceptykom, Polska posyła połowę polskich eurodeputowanych do frakcji eurosceptycznych w pół roku po zwycięstwie sił demokratycznych w naszym kraju. To jest bardzo zły sygnał, ale on jest skutkiem polaryzacji. I jeżeli ta polaryzacja będzie dociągnięta do wyborów prezydenckich, to dlaczego uważacie, że skoro w wyborach europejskich pięćdziesiąt procent Polaków zagłosowało de facto za wyjściem z Unii Europejskiej, to dlaczego uważacie, że kandydat liberalny zdobędzie pięćdziesiąt procent głosów w tej Polsce, która do Europy wysyła połowę polskich eurosceptyków? Znowu dramatycznie się obudzicie państwo w noc wyborczą, kiedy okaże się, że ukochany kandydat liberalnej i centrowej Polski znowu dostał wciry. I tego chcę uniknąć. I dlatego uważam, że rola Polskiego Stronnictwa Ludowego dzisiaj polega na tym, albo przekonamy naszych przyjaciół z Platformy do centrowego kandydata, jednoznacznie proeuropejskiego, jednoznacznie antypisowskiego, centrowego kandydata, albo Polskie Stronnictwo Ludowe będzie musiało w odpowiedzialności za Polskę, żeby nie dopuścić do tego, żeby nam się znowu to wszystko rozsypało i żeby PiS wrócił do władzy, będziemy szukać wiarygodnego kandydata bądź kandydatki na urząd prezydenta Rzeczpospolitej. Jeśli nie uda się wariant, w którym przekonamy naszych kolegów z Platformy Obywatelskiej. A także, proszę Państwa, przecież w dalszym ciągu będziemy musieli sobie odpowiedzieć na pytanie, czego chcą nasi koledzy z trzeciej drodzy i koleżanki, bo tam płyną różne sygnały. Ale najważniejsze jest to, i lekcja z tych wyborów jest taka. Donald Tusk nie zjadł Kosiniaka. Donald Tusk nie zjadł P S L-u. P S L dostał słaby wynik, to prawda, dużo gorszy niż byśmy chcieli, Ale nie Tusk nas zjadł. Ponieważ jeżeli my będziemy słabi, to Tusk nie będzie premierem. I zależność tych dwóch faktów jest po wyborach europejskich jeszcze bardziej oczywista niż przed wyborami europejskimi. A ja Państwa zachęcam do subskrybowania mojego kanału, stawiania lajków i życzę Wam smacznego. Nie zjadajcie siebie nawzajem, zwłaszcza po stronie demokratów. Jesteśmy sobie wzajemnie potrzebni. I dzisiaj kolejne wiadomości tego, jak dobrze układa się współpraca P S L-u i Platformy Obywatelskiej. Łódzkie odbite. Łódzkie odbite. Moja zresztą koleżanka jeszcze z Europarlamentu, pani poseł, dzisiaj pani marszałek Skrzydlewska zostaje marszałkiem województwa łódzkiego. Kolejne województwo odbite z rąk Prawa i Sprawiedliwości. P S L i Platforma razem to zrobiły. I to są pozytywne, kochani, przejawy naszej współpracy. Więc się nie zjadamy, a wspieramy. I do przodu. Proszę o lajki i subskrybowanie mojego kanału.